Witam, tu Bartix. To będzie taki YouTube'owy poradnik, jak przesłać film. Najpierw musimy film nagrać. Ja tutaj mam Escape'a, którego teraz wrzucę. Najpierw klikamy prześlij film. Potem się logujemy. Teraz mam wybierz pliki z komputera albo tutaj szukamy, przenoszę Escape'a. Film najlepiej jest przekonwertować, czego ja nie zrobiłem, dlatego może mi się przesyłać nawet kilka godzin. Zapomniałem po prostu. No i kiedy nam się przesyła, możemy zmienić. Pierwsza część pierwszego odcinka S C. Opis. No to opis to będzie na przykład jeden, dwa, trzy. Tutaj tagi możemy sobie wpisać. Wybrać licencję. Czy mają film oglądać wszyscy? Czy tylko nasi, czy tylko osoba mająca link? Czy film ma być prywatny? Czyli my decydujemy, kto to ogląda. Ustawienia zaawansowane, czyli zezwalaj na komentarze, użytkownicy mogą głosować na komentarze, oceniać film, dystrybucja, lokalizacja filmowania. Akurat filmowałem w internecie, więc no. Nie, przekonwertowałem to. Tylko na jakiś też duży format. Tak to by było dopiero teraz dwa czy trzy procent. No, to tyle. Dziękuję. Komentować, subskrybować, dawać łapki w górę. I cześć.